Dobra, słuchajcie. Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam urządzenie wielofunkcyjne. W moim przypadku jest to
Dzięki czemu nie muszę włączać sztucznego oświetlenia.
Mac Allister
Firmy Promek.
300 W. Urządzenie wielofunkcyjne.
Bardosa 3A to okolice Kopca Wandy?
Zaraz przejdziemy do akcesoriów całych, które dostajemy w komplecie. Co? Urządzenie wielofunkcyjne. Dużo osób ich nie lubi i mówi, że jak coś jest do wszystkiego, to jednocześnie jest do niczego. Powiem tak, to urządzenie, ten model konkretny towarzyszy mi od 6 lat mi towarzyszy. 6? 7 nawet. Słuchajcie, no długo mi towarzyszy. Trochę życia ze mną przetrwał. Trochę gładzi poszlifował, nie gładzi, no trochę zaprawek i różnych innych spraw gipsowych poszlifował. Trochę płyt meblowych w życiu pociął, trochę desek też pociął.
Płynnie po angielsku.
Trochę tapet poskrobał.
Zawodowy. Ty też uwolnij swój potencjał.
Kilka fug również wydrapał. Metry kwadratowe, które on wyszlifował, słuchajcie, nie wiem. Nie zliczę tego, całą pergolę na poprzednim mieszkaniu, w ogródku na poprzednim mieszkaniu. To było naprawdę kawał pergoli. Też wyszlifował. Bardzo mobilne narzędzie, że tak się wyrażę, dojdzie naprawdę w każdy narożnik, wszędzie, pod szafką, w szafce, potrzebujecie coś przyciąć, jakąś rurkę, coś. Bardzo małe, poręczne narzędzie, nie pyli aż tak, nie iskrzy, jakbyście wzięli, wiecie, szlifierkę kątową, no to na przykład tam jest duża tarcza, to ona jest duża i nie podejdziecie tak, jak tym urządzeniem jesteście w stanie podejść. Nie wiem, panel przy drzwiach podciąć, futrynę, naprawdę bardzo przydatne narzędzie. Regulacja obrotów od 10 tysięcy do 18,5 tysiąca. To jest tych oscylacji, tych ruchów na bok narzędzia. Ja mam jeszcze starą wersję.
Najsłabszych. Dlatego 50
Z dokręcaniem na śrubę. Powiem tak, jest to wygodne, jest to jednocześnie wygodne i niepraktyczne trochę, ponieważ wiecie, no jeśli to ma być urządzenie wielofunkcyjne, to fajnie by było, jakbyśmy szybko wymieniali te tarcze.
Sprawnością wzrokową.
Ale no, nie wiem, tak, mi to osobiście nie przeszkadza. Jeśli chodzi o jakość wykonania, fajnie, tu rękojeść gumowana, wyłącznik też fajnie chodzi.
100 milionów dawek zamówione po rejestracji preparatu będą premier zapowiada nie dotyczące
Głowica. Głowica jest, nie wiem, czy to jest odlew aluminiowy, czy stalowy. Ostatnio, jak ostatnio, no już z 2 lata, tylko nie pracuję tak intensywnie tym urządzeniem. Jak pracuję, ta głowica się bardzo grzeje i naprawdę tutaj trzeba uważać na to. Jak była nowa, to się tak nie grzała. Może po prostu jakieś łożysko bądź coś innego. Tutaj się zaciera, coś jest nie tak, czasem coś poświszczy, brzęczy.
W najbliższym
Ale tak jak mówię, nie korzystam z tego urządzenia na co dzień, więc się za bardzo tym już nie przejmuję.
tych badań przesiewowych, ale chcemy
Może je rozkręcę, żeby je wyczyścić w środku, ale może jak mi się będzie chciało. Słuchajcie, mam za dużo pracy, żeby rozkręcać narzędzia tylko po to, żeby je wyczyścić wewnątrz.
24 tysiące nowych przypadków zakażeń. I tylko jeszcze dziś kierowcy mogą bezpłatnie sprawdzić ustawienie swoich świateł w samochodzie. Trwa akcja.
Tu widzę, że już mi się głowica trochę ten
Przypadki, kiedy będą źle ustawione.
łepek wyrobił na boki.
Prawidłowo oświetlone.
Ma lekkie luzy.
Możemy tutaj zrobić na stacji, jak pomóc klientowi, to oprócz prawidłowego ustawienia żarówki, także wyregulować poziom świecenia. Tłumaczył diagnosta Marcin Wróblewski. W akcji bierze udział niemal 1200 stacji diagnostycznych.
No więc słuchajcie, no tak jak wam powiem, no tak jak mówię, no już ma tutaj luzy, tak? Można by było powymieniać łożyska. Idąc do akcesoriów.
Minuta po 14, kolejne hity na
Dostajemy, słuchajcie, w komplecie tarcza diamentowa, czy z nasypem diamentowym. Bardzo dobra. Skrobak. Słuchajcie, skrobak oryginalnie był tak tępy, że go już ileś razy kątówką ostrzyłem, bo jest taki, że naprawdę jak paznokcie macie ostrzejsze. Słuchajcie, tak wygląda. Kurczę, czemu mi... O! Tak wygląda tarcza oryginalna po 7 latach. Zęby, że tak się wyrażę, te czołowe to już są bardziej kwadratowe niż zębne. Tutaj to samo, tu gdzieś dojechałem po prostu do jakiegoś betonu. Zużyły się, ta tarcza się osobiście ona się w tej chwili do wyrzucenia nadaje. Słuchajcie, co się stało z pilnikiem? To jest pilnik, który rzekomo miał być do aluminium, do metalu.
Widzicie, co się stało z zębami, tak? Tu. Jak dla mnie nieporozumienie. Trafiłem na jakiegoś gwoździa w desce. I to jest załamanie. Tu tak widać, jaka tam jest dziura wywalona. Żenada, szczerze mówiąc, jeśli chodzi o kwestię jakości tych urządzeń, tych akcesoriów, przynajmniej tego pilnika. To samo odnośnie, słuchajcie, tarcz do szlifowania. Kupiłem oryginalną tarczę Maca Allistera. To szlifowała 2 lata. Kupiłem, nie byłem, byłem no, na działce, nie ma tam w okolicy Castoramy, bo to takie odludzie, że tak się wyrażę. Jest tam jakieś PSB czy cokolwiek innego. Kupiłem tarczę grafita. Słuchajcie, w ogóle się tego papier nie trzyma. Puszczę to na obroty, to papier sam z siebie spada. Więc tylko jak już kupować na akcesoria, to oryginalnych firm i marek. Nie jakieś takie badziewia zastępcze. Typu grafit bądź czegoś innego. Jeśli może grafit będzie dobry do narzędzi grafita, może ten Mac Allister jest po prostu za mocny jak na grafita i po prostu ten rzep nie jest w stanie utrzymać tego papieru, żeby tak nim żeby go nic z nim nie zrobić, tak? Narzędzie dostajemy w walizce materiałowej. Słuchajcie, też jak dla mnie porażka, tutaj się popruło. Popruło się to. Brudna ta walizka, nie wiadomo co z nią zrobić. Zbiera syf, kurzy się. Więc jeśli chodzi z mojej perspektywy, mówią, że to są dobre narzędzia. No tak średnio bym powiedział. Jeśli chodzi o ten osprzęt, to jest jak dla mnie żenada po prostu. Ponieważ mamy skrobak, który mamy nim skrobać silikon, mamy nim skropać. On oryginalnie w tej ostrości, jaką był, to się nadawał, słuchajcie, do skrobania tapet ze ścian. Tylko też jak namoczycie tak, że sąsiadowi ściana przecieka. To wtedy się do tego nadawał. Bo on był tu w ogóle na pół okrągło zrobiony, więc jeśli chodzi o kwestię skrobania klejów, silikonów, to to jest porażka. Ten brzeszczot niby miał być do metalu, do aluminium. Widzicie, co się stało po natrafieniu na gwoździa. Te tarcze do szlifowania zjeżdżały się bardzo szybko. Więc jeśli chodzi w ogólnie o moją całą opinię na temat tego sprzętu i ogólnie multitooli. Multitool jako maszyna jest bardzo fajnym urządzeniem. Ona się bardzo dobrze spisuje, jest bardzo dobrze pracuje, bardzo poręczna, wygodna do podejścia. Ja wam powiem tak, że szczerze mówiąc, ja się na tym multitoolu Nauczyłem po części też pracować, ponieważ jakby... A wyjmę wam kątówkę dla porównania. Co? Długościowo multitool jest tej samej długości co kątówka 800 W. No grubościowo jest mniejszy. No i jakby sama głowica mówi też sama za siebie, tak? Po prostu powierzchnia, którą mamy tu, to jest mała kątówka i tutaj. Jest to bardziej mobilne, bardziej dostępne do różnych zakamarków i tym podobnych rzeczy. Jeśli chodzi o akcesoria, to naprawdę zadowolony jestem jedynie z tej tarczy okrągłej i z tej tarczy diamentowej. Słuchajcie, dwie rzeczy, którymi da się pracować z tego zestawu. Po 7 latach się te zęby wyrobiły. Nie są już tak ostre jak były, no ale no powiedzmy sobie szczerze, to jest eksploatacja materiału, tak? A nie to, że ja natrafiam na gwoździa i tarczę mam do wywalenia. Więc z tego jestem zadowolony. I z elektronarzędzia jako szlifier, jako multitoola również jestem zadowolony. Ja to urządzenie traktowałem jako szlifierkę kątową, tylko po prostu wersję małą i bezpieczną i dziecięcą. I się śmieję, że ja też zawsze jak coś ciąłem tymi tarczami, to starałem się tym ciąć tak samo jak szlifierką kątową, czyli nie wyginać tych tarczy i tego wszystkiego. I osobiście uważam, że bardzo dużo takie narzędzie jest w stanie, jak jesteście młodzi, wam dać, żeby się nauczyć, a potem przerzucić się na duże maszyny, ponieważ no szlifierka kątowa jest, że tak się wyrażę, dużo bardziej niebezpiecznym narzędziem niż multitool, bo multitoolem to sobie co najwyżej palca poharaczycie, czy zatniecie się. No a kątówką to sobie już nie poharaczycie palca, tylko go raczej utniecie, albo jak będziecie go wcinali, to już bardzo głęboko. Więc tak jak mówię, no bardzo fajne narzędzie do takiego nauczenia się pracy, jak pracować, żeby nie wyginać, nie łamać tej tarczy, no bo szlifierką kątową siłą rzeczy na 12 tysiącach obrotów, jak postanowicie sobie jednak obrócić szlifierkę, nie wiem, o 5 stopni od linii, no to macie po tarczy, tarczę wam rozerwie, złamiecie i jest bardzo niebezpieczna sytuacja. A tutaj ta blacha jest taka, że po części odpracuje i nic się takiego wielkiego nie stanie. Powiecie, co się tym da uciąć? Bardzo dużo da się tym uciąć. Osobiście ciąłem tym płyty MDF budowlane 32 mm, tą tarczą konkretnie. I da się. Więc żeby nie było wymówek, że to się nic z tym nie da uciąć i tego typu rzeczy, to 32 mm płyty OSB da się ciąć.
Więc na pewno z płytą meblową bądź futryną w drzwiach sobie poradzi. Więc co, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!